Dzień dobry wieczór w tym kolejnym pięknym dniu. Witajcie, moi drodzy. Dziś słów kilka na temat tego, czy warto budować olbrzymiej pojemności magazyny energii. Nie ukrywam, że oglądam filmy na YouTubie, gdzie różni maniacy, magazynomaniacy, panelomaniacy budują magazyny energii o pojemności kilkuset kilowatogodzin w domach jednorodzinnych, bo chcą się odciąć od sieci, chcą być w 100% off-gridowcami i nie lubią prądu, który sprzedaje Wam zakład energetyczny. No okej, jak chcecie być 100% off-grid, to ja nie mam nic przeciwko, tylko trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy budowanie tak wielkich magazynów energii, kupowanie tych wszystkich akumulatorów, czy to wszystko ma sens? Czy nie lepiej, nie wiem, zbudować mniejszy magazyn energii, ale większą fotowoltaikę? <clears throat> Bo duży magazyn energii, owszem, jak go naładujecie do pełna, to będzie można z tego prądu skorzystać przez, nie wiem, 2, 3, 5, przez tydzień, tak? Załóżmy, że taki magazyn energii zbudujecie. No co potem? Jak się ten magazyn rozładuje? Po pierwsze, zimą, kiedy są krótkie dni i mało słońca, rzadko kiedy taki magazyn będzie naładowany do pełna. No więc albo go doładujecie prądem z sieci, albo z agregatu, co jest trochę bez sensu, mija się z celem. No a latem, jak nawalicie 100 kWh do magazynu i to nie jesteście w stanie tego w domu jednorodzinnym wykorzystać nawet przez tydzień. No chyba że, nie wiem, macie jakieś koparki kryptowalut albo jakieś inne plantacje, które zużywają dużo energii elektrycznej, no ale chyba w zbyt wielu domach nie ma takich wynalazków. Więc wielki magazyn energii o dużej pojemności zimą będzie niedoładowany, a latem będzie cały czas naładowany, bo nie będziecie w stanie tego prądu wykorzystać, bo za 9 godzin znowu wyjdzie słońce, znowu będzie produkcja z paneli fotowoltaicznych i magazyn będzie cały czas naładowany do pełna. Więc olbrzymi magazyn energii, mocno przewymiarowany do naszych potrzeb, trochę mija się z celem. No owszem, może wiosną i jesienią tutaj wykorzystacie troszkę jego potencjał, bo jak go naładujecie w ciągu dwóch na przykład słonecznych dni, to potem jak tydzień nie będzie słońca, to będziecie sobie korzystali z magazynu energii z własnego prądu, no ale później za ten tydzień słońca może nie być, no i magazyn się opróżni i będzie kicha. <clears throat> Moim zdaniem lepiej jest mieć mniejszy magazyn energii, który pozwoli Wam na zasilanie waszego domu, na bieżące potrzeby od 1 do 3 dni, więc budujemy magazyn energii, który pozwoli na zasilanie domu od 1 do 3 dni, gdyby nie było prądu w sieci, a lepiej jest zainwestować i rozbudować troszkę mocniej fotowoltaikę, czyli nasz generator prądu, żeby miał taką moc, że nawet w krótkie zimowe, nie do końca słoneczne dni, żeby był w stanie ten nasz magazyn energii naładować, żebyśmy mogli kolejne 24 godziny korzystać z własnego prądu. We wcześniejszym filmie powiedziałem, że optymalnie jest, żeby moc fotowoltaiki była od 1/3 do 1/4 <clears throat> pojemności magazynu energii, czyli jeśli mamy magazyn energii o pojemności 15 kWh, to żeby fotowoltaika miała od 3 do 4, no od 4 do 5 kWp mocy. Ale jeśli chcemy pójść o krok dalej, to możemy na przykład mieć magazyn energii 15 kWh i moc paneli fotowoltaicznych około 7, 8, 10 kWp. I wtedy latem i wiosną będziemy mieli prądu za dużo i po prostu nie będziemy go produkowali, bo w ciągu 2-3 słonecznych godzin słonecznego dnia magazyn energii naładuje się do pełna, no i będziemy zużywali wyłącznie prąd na własne potrzeby. Ale zimą, czyli od listopada tam do końca stycznia czy do połowy lutego, nasza mocno przewymiarowana instalacja fotowoltaiczna będzie w stanie nawet w pochmurny dzień <clears throat> zapewnić nam energię elektryczną w domu i jeszcze naładować nasz magazyn energii. Czyli wykorzystamy jego potencjał maksymalnie, jak tylko będziemy mogli. Owszem, jak będą takie pochmurne, mgliste dni, albo będzie na panelach leżał śnieg, no to nam ta fotowoltaika magazynu energii nie naładuje. No ale w obecnym czasie, jak mamy klimat, jaki mamy, to śniegu jest niewiele. No więc nawet w pochmurny dzień, nawet w bardzo mglisty dzień, ta nasza duża instalacja fotowoltaiczna będzie w stanie podładować nasz magazyn energii <clears throat> i zapewnić nam prąd w domu, żebyśmy mogli przeżyć kolejne 24 godziny. Więc moim zdaniem, oczywiście mogę się mylić, nie warto jest w tej chwili budować olbrzymich magazynów energii w domu po 50, 100, 150 kWh, Bo to nie ma sensu. Lepiej jest zainwestować w trochę większą fotowoltaikę i wykorzystać mniejszy magazyn energii, ale maksymalnie jak tylko można, czyli żeby przez 350 dni w roku on był ładowany z fotowoltaiki i rozładowany w nocą, kiedy słońce nie świeci, i żebyśmy mogli jak najmniej tego prądu pobierać z sieci energetycznej. Nie wiem, może się mylę, ale z moich doświadczeń, z moich obserwacji wynika właśnie tak, że ważny jest tak naprawdę generator prądu, czyli ilość i moc instalacji fotowoltaicznej, a nie pojemność magazynu energii, bo wystarczy malutki magazyn energii 10-15 kWh, który będziemy w stanie każdego dnia w ciągu, kiedy, w godzinach, kiedy świeci słońce, naładować do pełna, bądź też podładować <clears throat> na tyle, żeby nam tego prądu w magazynie starczyło od zachodu do wschodu słońca. A panele fotowoltaiczne w tej chwili kosztują niewiele, bo właśnie sobie dokupiłem jeszcze dwa do swojej instalacji fotowoltaicznej i płaciłem za sztukę 290 zł za panel o mocy 485 W, więc wydaje mi się, że mały magazyn energii jak najbardziej, ale jeśli miałbym wybierać między dołożeniem, między rozbudową magazynu energii a rozbudową fotowoltaiki, to wybrałbym rozbudowę fotowoltaiki, tak żeby zapewnić sobie tą generację czy też wytwarzanie prądu przez jak największy okres w roku. Owszem, będą takie dni, kiedy ta fotowoltaika nie będzie w stanie nam wyprodukować tyle energii, ile potrzebujemy, no ale to są takie pojedyncze dni w roku, kiedy trzeba tego prądu z sieci trochę pobrać. A wydaje mi się, że nawet jakbyśmy mieli magazyn energii o pojemności, nie wiem, 100, 200 kWh, to nie będziemy w stanie z tego prądu zgromadzonego w magazynie korzystać przez 2 tygodnie, kiedy tego prądu nie ma, kiedy jest mglisto i pochmurno. Więc tak czy inaczej, moim zdaniem lepiej mieć więcej paneli, a mniej pojemności magazynu niż odwrotnie, bo jak będziemy mieli mniej paneli, a olbrzymi magazyn, to nie będziemy go w stanie przez większość czasu naładować do pełna i nie wykorzystamy w pełni jego potencjału, a odwrotnie będzie to lepiej działać. A wy co myślicie? Jakie jest wasze zdanie? <clears throat> Czy też tak uważacie, że lepiej mniejszy magazyn a więcej paneli, czy odwrotnie? No i tu jeszcze jest No i tu jeszcze jest jedna kwestia, tak? Jeśli mamy więcej paneli, a mniejszy magazyn, no to jeśli byśmy chcieli, czy też będziemy zmuszeni ten magazyn energii kiedyś wymienić, no to będzie to mniejszy koszt niż wymiana wielkiego magazynu energii. No a panele fotowoltaiczne będą pracowały bezawaryjnie przez 20-30 lat, a w tym czasie na pewno ten nasz magazyn energii będzie trzeba albo wymienić, albo zregenerować, więc no jak widzicie, chyba lepiej jednak dołożyć panele niż kolejne magazyny energii. Takie jest moje zdanie. A wy jak myślicie? Jak macie podobne zdanie, napiszcie komentarz, co o tym, jakie jest wasze zdanie. Czy mądrze gadam, czy głupio gadam, czy też lepiej budować magazyn energii w nieskończoność i liczyć na to, że kiedyś go wykorzystamy w pełni, bo wydaje mi się, że olbrzymie magazyny energii w domach jednorodzinnych raczej nie mają sensu. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jak jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to go zasubskrybuj, jak uważasz, że są na nim wartościowe treści. Życzę Ci dużo słońca, dużo zdrowia, dużo ciepła i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!